Witam wszystkich. Na wstępie może powiem, że popieram też protest rolników, że w końcu coś się dzieje i zaczyna ktoś o coś walczyć. Trochę za późno, no ale nigdy nie za późno jak wcale. Cóż tu może jeszcze? To mam takie ładne polskie jabłko. Chyba nasze, no nie wiem, powiedzmy, że nasze. Jak to nasz kochany, wyuczony tępy minister rolnictwa powiedział, wyśmiał się z rolników, którzy produkują jabłka, którzy wyszli na tym jak Zabłocki na mydle w zeszłym roku i do tyłu, co pół zostało, leżało i gniło. Tego w telewizji nie pokazywali, ile zostało jabłek, ile gniło, ile zostało zmarnowane. Ale jak to nasz minister Baran powiedział, wyśmiał się po prostu z rolników. Tak bardzo płaczecie, że dostajecie za mało za jabłka, a za dziesięć groszy do skupu zawozicie. O czym to świadczy? Trzeba by wziąć to jabłko i mu na... No nie będę kończył, bo każdy wie, o co chodzi. Trochę szkoda by było tego jabłka, ale myślę, że co by nie zrobił dla poprawy rolnictwa. To jedna taka sugestia do tego naszego barana, który rządzi. <clears throat> Druga rzecz, jak to nasz baran, wyuczony minister rolnictwa powiedział, który według mnie nie powinien być na stołku, to jest kompletny zero, uczony po szkole chyba specjalnej dla ludzi choro, chory umysłowo, czy jakoś może tak. Jak można takiego ministra lubić, jak skoro mówi o rolnictwie, że małe rolniki, małe rolnictwo musi upaść, bo przepisy unijne, krótko mówiąc, wykończą rolników. Duży jakiś okres czasu może dłużej wytrzymają, małe no i tak upadną wcześniej czy później, także już upadają, już nie ma nic praktycznie. Skąd ja jestem, to już jest, nie ma nic, kompletnie porażka. Cofnąć się z kilka lat do tyłu to było dużo, teraz trzech może nas jest, jakby to przeliczył. Taka jest poprawa. Także nasz ten minister wyuczony, jak on mówi tak, że rolniki małe muszą upaść, bo nie dadzą rady, to co to jest kurwa za minister, jak on tak mówi, że my musimy upaść. To ja akurat jestem małym rolnikiem, nie jestem duży. Nie chcę mieć gabarytowo duże, wystarczy tyle co mam.
Jak on to mówił, że muszą upaść. To jest nasz minister rolnictwa, który mówi, że kurwa musi rolnictwo upaść. Według mnie to pasowałoby go wykopać z tego stołka i postawić może takiego człowieka, co może będzie myślał dobrze, chociaż pozytywnie, albo udawał, a nie bezczelnie mówić, że rolnictwo musi upaść. Tego nie było oficjalnie pokazywane w telewizji, czy w Teleexpressie, czy jakiś tam w kolejnych jakichś kanałach bezsensownych, tylko mówią to, co chcą. To było zaproszenie do stacji R M F M. Może jeszcze ten filmik jest na YouTube, nie wiem, bo likwidują to, co oni chcą, pokazują to, co oni chcą. Oficjalnie powiedział, że rolniki małe muszą upaść. Druga rzecz. Co to jest za minister wyuczony i on skoro mówi, że rolniki w tych czasach nie mają w ogóle zysku. No bo nie mamy. Ale mówi, że jak sobie kupimy nowe maszyny, to będziemy mieć zysk. I to są mądre słowa ministra rolnictwa. Ja mam pług pięć, trzy skibowy za tysiąc złotych. Jak se kupię kurwa nowy za Pila, czy za Agromaszu, czy chuj z jakiej firmy, za trzy razy więcej, to będę miał zysk. Daj mi się zysk, to będzie miał bank, bo bym musiał wziąć kredyt kurwa na pług, żeby mieć czym pracować. Jak se kupię zasrany siewnik nowy za ileś tysięcy, to jak wjadę w inne pole i będę siał, to z tyłu będzie mi złoto rosło. Nie wiem, no po prostu szkoda słów na tego naszego ministra, bo to jest tępy dla mnie człowiek. Nie wiem, może źle mówię, ale raczej myślę, że nie, bo ktoś tam się na pewno zawsze zgodzi z tym faktem, więc według mnie powinien być wyjebany na zbiterni. To, co mówi, że rolniki nie mają zysku, jak sobie kupię nową maszynę, bodajże było na AgroShow w dwa tysiące osiemnastym chyba bodajże. W telewizji na jedynce to było pokazane, jak się wypowiada. Teraz jeszcze sobie wymyślał nasz minister rolnictwa, żeby się w grupy łączyć, żeby sobie kupować jakieś nowe maszyny wspólnie z sąsiadem. Tylko zacznijmy od tego, że tu kurwa nie ma z kim. Bo tu nie ma rolników już. Wszystko pojechało do miasta. Zero jest kompletne. Jakby to pomyślał może dziesięć lat do tyłu, to może by coś z tego wyszło. Teraz nie ma to z kim. Wszyscy się wyprowadzili do miasta pracować, bo tu nie ma nic z tego rolnictwa. Cofnąć się przykładowo z pięć lat do tyłu, cztery. Mówię o swojej wsi małej. Było trzydziestu dostawców mleka. Mały gospodarstw. Każdy tam trzymał pięć, sześć, siedem max do dziesięciu krów.
Wszyscy sobie jakoś dawali radę. Teraz w dwa tysiące dziewiętnastym roku jest raz, dwa. Dwóch nas, co dajemy, przepraszam, trzech, co dajemy mleko. Gdzie reszta? Tak się poprawia, tak się poprawia. Chętnie tego ministra rolnictwa bym zaprosił do siebie na miesiąc czasu, dałbym mu jeść, spanie, wszystko. Korytko, mam jeszcze taki od świń, korytko drewniane, żeby miał z czego jeść, żeby mu przykro nie było, że tu musi z talerza, bo tam mają korytka pewnie własne. Chętnie bym go to zaprosił przez miesiąc czasu, żeby to przerobił i może by zrozumiał, jak to jest. Nie gadać, kurwa, bez sensu, jak to. Co te rolniki chcą? Dopłaty mają, nowe ciągniki mają. Jeszcze mu mało. Co ten rolnik by chciał? Ja jestem tego zdania, panie ministrze i reszta tych baranów, co wy tam siedzicie. Dajcie nam zapłacić za to, co robimy i damy sobie radę. I krótko mówiąc, w dupie będziemy mieli wasze przepisy unijne i wasze pieniądze. Bo ten rolnik, co produkuje jabłka, dobrze zarobi, będzie miał w dupie dopłaty. A kredyt, jak gdzieś chciałbym sobie robić, żeby szybciej coś kupić maszynę, to sobie weźmie. Niech mi płacą więcej za mleko i każdym innym, co mają. Ktoś może pomyśleć, no tak, ty masz pięć krów, a może setkę sobie zrób, to będziesz miał lepszy zysk. No tak. Tylko w pięciu mam taki zakład, wkład, a przy setce będę miał większy zakład. I tak wyjdę jak Zamoyski za mydle, i tak wyjdę Zamoyski za mydle. Nie potrzebuję kredytów, nie potrzebuję Bóg wie czego. Tylko niech nam zapłacą. Czy małemu rolnikowi dobrze, dużemu dobrze i każdy sobie da radę z tej jebanej Unii i te reszty baranów. Ja jestem tego zdania, nie dawajcie nam. Bo może ktoś chce, ale ja nie chcę przykładowo. Nie dawajcie nam. Za to, za to, później gadanie przez mikrofon, jeden z drugim baran mówi w telewizji, że rolniki dostały. Tu mi dacie, z drugiej strony mi dwa razy zabieracie. W dupie mam to wszystko wasze. Dajcie nam zarobić, jak to mówiłem. Czy jednemu za jabłko, czy jednemu za to, czy trzeciemu za mleko, czy tam każdy co coś robi. Zapłaćcie nam za tą robotę, żebyśmy dobrze zarobili za nasze produkty, co robimy. I będzie wszystko ok. Myślę, że większość się z tym zgodzi, co ja mówię.
Co tu jeszcze? Jedna taka kwestia, rzecz, które nasi wybrańcy narodu, bo tu o wszystkich wybrańcach narodu mówimy teraz powiem, bo to ma minister to w tej sprawie pewnie też ma coś do gadania, ale gówno ma do gadania. <clears throat> Co roku zmieniają się przepisy unijne według rolnictwa, które pogarszają nam sprawę w życiu codziennym. Cały dzień mamy robić na polu w nocy, wpisywać zasrane kwitki, bo ktoś sobie coś wymyślał. Ale o co mi się rozchodzi? Rozchodzi mi się o to, że przykładowo przepisy wchodzą jakieś unijne do danego kraju i przykładowo